Cześć kochani moi mili. Więc od czego by tu zacząć? Od tego, że pod moim filmem niejaki Arturm 9378, tak, dobrze przeczytałem, poprosił mnie, żebym porównał mydła RazoRocka lub Godfaes z mydłami Mokasyna. No i tak sobie pomyślałem, że trzeba kuć żelazo póki gorące i porównać oba te mydła. Pierwsze, jakie mi się nasunęło mydło, to RazoRocka Mudder Focker. Pomyślałem sobie, że dowcipnie będzie to, kurde, połączyć z Czarną Wdową od Mokasyna 86. No i porównać te dwa mydła. No ale tak, porównanie tych dwóch mydeł zawsze, słuchajcie, jak to zrobić? Czy ogolić pół twarzy jednym mydłem, pół twarzy drugim, czy nie wiem, pierwsze przejście zrobić jednym mydłem, drugie drugim, no ale jak to drugie przejście, no to jedno będzie z włosem, drugie będzie pod włos. Zdecydowałem się na dwa filmy, które właśnie oglądacie. No i ta opinia, no słuchajcie, no zawsze będzie subiektywna, moja własna, jest to moje golenie, nie jest to jakieś obiektywne, ktoś może mieć inne odczucia związane z jednym albo drugim mydłem. No i tak, nakręcam na bieżąco, bo przedwczoraj się goliłem jednym, dzisiaj drugim. Dzisiaj jest piątek, zamierzam to wszystko w niedzielę wam poskładać i wrzucić. Mydło Godfaes Smile też miałem, jeszcze tam gdzieś leży Inferno z tego co kojarzę, ale stwierdziłem, że no te dwa mydła starczą, żeby to porównywać.
Oba mydła golą fajnie. Teraz tak, jeżeli chodzi o RazorOcka, piana wyszła taka, znaczy tak, wydawało mi się, że z RazorOckiem trochę przesadziłem z wodą. Na początku piana, no to były takie mydliny. Ogólnie wybrałem pędzel Staszka Stando, bo on jest tak jeszcze nie do końca złamany i tą pianę u niego trzeba po prostu zbudować. Jest to pędzel, który wymaga wysiłku przy mydle i ze słabym mydłem, no to po prostu przy tym pędzlu słabe mydło by poległo. Także dlatego zdecydowałem się na pędzel Staszka, żeby zobaczyć, ile ja z tych mydeł mogę wyciągnąć. Miałem wrażenie, że przy Mudder Focker troszkę za dużo mi tej wody weszło, dlatego kręciłem i kręciłem i kręciłem tą pianę, żeby cokolwiek zbudować. Zaznaczę, że oba te mydła używałem po raz pierwszy, więc tym bardziej jest to takie subiektywne odczucie po pierwszym razie, bo no, żeby poznać dane mydło, to trochę się trzeba nim pogolić, a tutaj no po prostu wrażenia są oparte gdzieś tam na moim doświadczeniu goleniowym, które do tej pory mam. Dla mnie, jeżeli chodzi o RazorOcka, o Mudder Focker albo Motherfucker, jak kto woli, to mydło jest po prostu... Pianka wyszła fajna, ale piana wyszła taka puszysta. Poślizg ok. Natomiast wybrałem też to mydło dla zapachu, bo mówię, mydła Mokasyna mają taki mocny zapach. I dlatego wybrałem, między innymi zdecydowałem się na to mydło, że tak mocno pachnie, energicznie, kwieciście. Natomiast jeżeli chodzi o mydełko, o Czarną Wdowę, tu mnie zaskoczył zapach, bo był to cynamon. Cynamon łączony z czymś, nie wiem, generalnie widać na filmie, to mydło jest zielone. Starałem się wody do tego mydła dobrać tyle samo, co do mydła RazorOcka, czyli po prostu też tak, no ten pędzel tak nie do końca był wyrzęty całkowicie. Też tam pianę zacząłem wyrabiać od po prostu, co chyba pokazywałem na filmie, że najpierw ta piana była taka właśnie szamponowata, podobnie jak z mydłem RazorOck. Ale tutaj się zdziwiłem, bo wyszedł majonez, bardzo fajny majonez, bardzo gęsty, taki kleisty. Piana wyszła masłowata z tego mydła. Zacząłem się nawet zastanawiać, chociaż to już jest czwarte mydło, które używam od Mokasyna, Od kolegi Mokasyna 86 czwarte mydło i zastanawiam się, czy któreśkolwiek było aż tak masłowate jak ta Czarna Wdowa. W każdym bądź razie mydło masłowate. Tam była delikatna pianka puszysta, jak już wspomniałem, tu było masło. Poślizg na obydwu mydłach raczej bym określił taki sam i prowadzenie brzytwy. Brzytewka ta sama, która ostatnio była używana, czyli Gold Dollar. Brzytewkę delikatnie poprawiłem na Naniwie 100 przejazdów, taki przejazd kosmetyczny, delikatny, także troszkę się jakby zrobiła agresywniejsza, ale generalnie fajnie goli, lepi się do pasa. Fajna brzytwa, fajne golenie. Także te golenia oba właśnie robiłem przy tej samej brzytwie, żeby to wszystko było w miarę porównywalne. Starałem się, tak jak mówię, żeby pędzel był tak samo wyciśnięty przy obu tych mydłach. Także po jednym goleniu każde mydło pierwszy raz trzymałem w ręku. Także bez doświadczenia z tym mydłem. No podeszłem tak jak świeżak, który kupuje mydło i chce je sobie wyrobić. Pianę z mydła Mokasyna, z kolegi Mokasyna 86 porównałbym raczej do mydeł Stirlinga. Nie wiem, Cella chyba jeszcze ma też taką mocną, gęstą pianę. No nie przychodzi mi tutaj nic z mydeł. Na pewno nie jest to klasa Razorocka, jest to klasa wyżej. To są zupełnie inne mydła, inne standardy mydła. Jeszcze mogę nadmienić, że jeżeli co się tyczy mydła Razorock, to one delikatnie mnie piekło na twarzy, także gdzieś tam uczulało i no niezbyt to było gdzieś tam fajne. Aczkolwiek zetkłem się z tym przy innych mydłach, także do przeżycia i nie wpływa to gdzieś tam na moją ocenę. Dobre mydło do golenia, w tańszej chyba cenie niż mydło Mokasyna. Generalnie no, gdybym wybierał, wybrałbym mydło, gdybym miał, nie wiem, jakoś tam sobie porównywać. Ciut lepsze jest mydło Mokasyna, jeżeli chodzi o pianę. To są dwie różne piany, nie? Aczkolwiek poślizg, prowadzenie tego mydła, nie wiem, czy delikatne różnice na twarzy, ale już użyłem dwóch różnych wód do golenia. Po mydle Motherfucker ta twarz była taka jakaś ściągnięta. Nie wiem, czy to szło płynem po goleniu, czy to szło samym mydłem. Na to pytanie już sobie nie odpowiem. Tu ta twarz była taka jak gdyby delikatniejsza, taka nawoskowana, także Trudno mi odpowiedzieć, co było przyczyną, bo tak jak mówię, użyłem dwóch różnych wód po goleniu. No starałem się, tak jak mówię, żeby te testy były w miarę, żeby po prostu te mydła jak najbliżej do siebie porównać, żeby ta ocena była w miarę sprawiedliwa. Dla mnie osobiście mydło Mokasyna jest lepsze, ale jest to, tak jak powiedziałem, tylko moja ocena i ktoś może mieć inne odczucia przy goleniu tymi mydłami. No i będzie to jak najbardziej prawidłowe. Myślę, że nie da się tu tak do końca zrobić takiego porównania. Aczkolwiek na korzyść. I to no nie mówię tego, bo dostałem te mydła, bo muszę zaznaczyć, że mydła Mokasyna dostałem, nie kupiłem. Ale po prostu no, dla mnie jest to lepsze mydło. Zaskoczony byłem tym masłem, jakie mi wyszło po wyrobieniu. I to bez żadnej takiej, nie wiem, no nie męczyłem się przy tym, tak? Wystarczyło kilka ruchów pędzlem i naprawdę wyszła dobra piana. Zresztą no, z jednego, jak i z drugiego mydła, aczkolwiek tu mówię, tutaj byłem naprawdę mydłem Mokasyna bardzo, bardzo zaskoczony w pozytywnym tego słowa znaczeniu. I tyle ode mnie na temat tych filmów i tych goleń, które właśnie tu oglądacie podczas mojego ględzenia. Dzięki, cześć i do następnego filmu. Hejka, czołem.